Zadanie jedenaście kropka dwa, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na rysunku drugim, czyli tym, w kartezjańskim układzie współrzędnych x y przedstawiono wykres funkcji g, powstałej w wyniku przesunięcia równoległego wykresu funkcji f, tej przedstawionej na rysunku jeden, wzdłuż osi O X o cztery jednostki w lewo. Funkcje f i g są powiązane zależnością. A, B, C mamy trzy odpowiedzi do wyboru. Jeśli przesuwamy o cztery jednostki w lewo, to ta czwórka jest nie zapisana z minusem, tylko z plusem, tak trochę mniej niż chcemy intuicyjnie. Czyli plus cztery znajduje się tylko w odpowiedzi A i ta odpowiedź jest właściwa. Czyli należy pamiętać, jak się oznacza funkcję po odpowiednim przesunięciu. I tutaj zapiszę poszczególne opisy tych funkcji. Czyli gdy mamy zapis f od x dodać cztery, czyli plus ta czwórka, oznacza, że przesuwamy o cztery jednostki w lewo. Gdy mamy f od x minus cztery i w nawiasie jest minus cztery, przesuwamy o cztery w prawo. Gdy mamy f od x i za nawiasem jest minus cztery, oznacza, że przesuwamy o cztery w dół. I dopiszę jeszcze jedną funkcję, której tutaj nie ma. F od x jest równe f od x dodać cztery, czyli gdy mamy taki zapis, przesuwamy o cztery w górę. I te cztery przesunięcia warto pamiętać, przydadzą się w niektórych zadaniach. Czyli mamy już pierwszą część rozwiązaną oraz mają takie same dziedziny czy zbiory wartości. Dziedzinę odczytujemy z osi O X, z osi O X i czytamy od strony lewej do prawej. Od strony lewej do prawej. I odczytamy sobie dziedziny pierwszej funkcji i drugiej. Najpierw funkcja f. Czytamy y, punkty y, z osi x, czyli rzutujemy sobie y, ten punkt na oś x, czyli zamalowane kółeczko. Rzutujemy kolejny punkt na oś x, też zamalowane kółeczko i, i łączymy. Czyli dziedzina funkcji f będzie następująca od minus jeden, nawias domknięty, do siódemki, też nawias domknięty. To teraz odczytamy dziedzinę funkcji g. Rzutujemy sobie ten punkt na oś x, kółko zamalowane, i rzutujemy ten punkt na oś x, też kółko zamalowane i można sobie połączyć. Czyli dziedzina funkcji g to będzie przedział od minus pięciu do trzech.
No i zauważamy oczywiście od razu, że dziedziny nie są równe. To oznacza, że równe będą zbiory wartości. Zaznaczamy zbiór wartości, ale upewnimy się, czy to faktycznie jest prawda. Zbiór wartości odczytujemy z osi O Y. Z osi O Y czytamy od dołu do góry. Od dołu do góry. I rzutujemy tak, najpierw funkcję f, najniżej położony punkt rzutujemy na oś Y, najwyżej położony punkt rzutujemy na oś Y, oczywiście ten też jest równo położony, łączymy. Zbiór wartości można oznaczyć Z W, zbiór wartości funkcji f jest to przedział od dołu do góry, czyli od zera do czterech, kółka były zamalowane i nasz przedział jest domknięty. Tutaj najniżej położony punkt znajduje się tu i go rzutujemy. Najwyżej to ten punkt, też go rzutujemy, kółka obydwa są zamalowane, łączymy i zbiór wartości funkcji g od zera do czterech, czyli idealnie nam się zgadza, zbiory wartości obydwie funkcje mają takie same.